Jest.
Sieci! Jest! A mówili ci, żebyś podcinek nie robił! Ja nie wybijam długi, to tego jest łyda. To kiedyś to było.
Asystent napięty. Jakieś podpowiedzi daje sobie.
Kiedyś się chodziło za napastnikiem do kibla w przerwie.
Kiedyś laga do przodu, tak się grało. Takie mu rad, takich mu udzielam.
Tak jest!
Panowie, tworzymy historię!
Nie ma. Sebek, może jakąś podpowiedź mi dasz?
Jest nieźle!
Chyba w sieci. Dawaj Maciej, masz bicie noża więcej.
Dobry wynik na zakończenie kariery. Nie ma, nie ma, nie ma!
Doleci.
Nie ma!
Jak będziesz gotowy, zaczynamy.
Łyda nogami nie umiał, tylko głową na to.
Jak będę gotowy, wrzucę sobie piłkę do góry i zacznę robić. Już mnie zaczynają denerwować ci społeczniacy, to muszę tutaj się...
Minutę masz. Możemy iść dalej.
Cisza, dajmy mu się skupić.
Tych dwóch społeczniaków tam jakieś ma problemy.
Bo...
Dobra, jedziemy. No, tylko uważajcie, bo będę chodził.
No. 10.
Piłkę!
58.
Jest!
58.
Łysy! Łysy! Mój rekord jest 12 głową. Mój rekord 12. Z podstawówki jeszcze.
4!
55.
A Sebek ile miał?
54.
Jest!
55.
Sebek, jedna więcej. Jedna więcej.
55.
Już jak się zacznie kręcić, to już najgorzej.
Ty, ale szybko robisz, myślałem, że więcej natrzepał.
Michał Maciejewski.
Chciałem powiedzieć, że mój rekord wynosi 12. Dzisiaj go biję. Dzisiaj go biję.
Jeszcze w szkole podstawowej.
Maciek, ale spokojnie, bo cię głowa boli.
Ej, dawać wszyscy! Maciej! Maciej!
Doping dla Macieja! Maciej!
Nie, nie, cisza, ej, cisza!
Ej, no panowie, no dawać, dawać!
Jedziemy. Chodźcie. Maciej! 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 Maciej!
Rekord! Rekord! Rekord jest! Zrobił to, pobił rekord!
Brawo!
Brawo, Maciej!
Brawo, Maciej!
Pato! Pato!
16! Nie!
Kto liczy?
Ja.
Ty główek 60 parę nawalił. Szybciej!
Raz. Dwa.
Ty, ja tego nie robię.
Trzy. 15.
Dawaj, Seba, jedziesz!
15 Sebek! A, no pewnie.
Ściemniał!
Tak główek żałuję najbardziej. Nie główek!
Proszę bardzo. Raz.
Patrz na mnie.
Dwa.
Patrz na mnie!
13.
A to można wolno?
14. 15, atakuj!
15!
Awia!
Tak jest, Bartek!
Włodek! Tlenu! Włodek!
Ej, bez kitu tlenu! Nogami wstałem, to raz!
Raz.
Raz!
Myśl o czymś przyjemnym, Maciej.
9.
O połowie, o połówce!
10. 10.
Dawaj, Maro!
11. 11. 12. 13. 14.
Ostatni!
15. Atakuj!
Lewą nogą!
Kończysz!
Dawaj, Maciej!
Brawo!
On oszukiwał to, na bank oszukiwał!
To już koniec? Dobij go, dobij go! Leży! Koniec!
Dziękuję wszystkim.
Jakieś... Jeszcze nie. Chcecie kogoś...
Zapor.
A chcecie jakiś ten? Dla kogoś pozdrowienia, czy nie?
Co? Tak, ja chciałbym.
Dla kogo, no?
Tak? To dobra, to po kolei. Najpierw czekajcie, powiem wam.
Można już?
Panowie, gdyby nie główeczki, myślę, że każdy z was dzisiaj miałby szansę na zwycięstwo. Wypadliście świetnie, w każdej konkurencji punktowaliście.
Chyba nie wszyscy.
Tak.
Nie bądźmy tacy skromni. Co było dzisiaj najtrudniejszego waszym zdaniem?
Dla mnie poprzeczka.
Dla mnie połówka, chociaż zwykle radziłem sobie dobrze.
Połówka zawsze jest trudna.
Tak.
Dla mnie główeczki, rekord 12 pobity jest dobrze.
Nie, aż tak. No ale zaraz, zaraz, połówka na trzech jest trudna.
On mówi o sobie.
A, tak.
A najłatwiejsza dzisiaj konkurencja?
Rzuty karne.
Rzuty karne.
Dokładnie.
Rzuty karne. Dobrze. Kogo chcielibyście pozdrowić? Jakieś przesłanie?
Ja musiał pozdrowić moją ukochaną żonę i kochaniutkie dzieci.
Sebek?
Ja bym chciał pozdrowić moją narzeczoną i wszystkich kibiców. I chciałem jeszcze prosić o to, żeby w przyszłym sezonie przychodzili na mecze.
Tak jest. Dołączę się do Sebka pozdrowień. Chciałem pozdrowić swoją byłą, przyszłą ex-żonę, nie wiem jak ją nazwać. Może będzie żoną i oczywiście naszego Kamilka ukochanego, żeby nigdzie nie odchodził. Kamil, proszę, nie odchodź, proszę.
Oziem, zostań z nami!
No, Oziem właśnie z nami.
Mordeczko.
Dziękuję Wam za wyzwanie. Piąteczka. I do następnego.